Hej, witam Was serdecznie. No, piękna sceneria Sycylii. Ja generalnie od z trzech, czterech tygodni nie biegałem i tak chciałem Wam kilka słów powiedzieć o regeneracji w trakcie biegu i jak, jak ja do tego podchodzę po chorobie. Hej, witam wszystkich.
Teraz wjeżdża. Super!
Że nie do końca jeszcze e, się, powiedzmy, czuję w stu procentach wyleczony, ale z drugiej strony <clears throat> jest ten moment, kiedy no trzeba sobie powiedzieć, dobra, wracam do y, biegania, wracam do sportu. Y, ja raz zrobiłem coś takiego, że mm, będąc tak naprawdę chory jako chory, pobiegłem tam dziesięć kilometrów, robiłem tam zawody, no i zrobiłem się zapalenie zatok, więc ten moment na pewno jest ciężki. Mm, ciężki do określenia, kiedy jest moment, żeby wrócić do tego sportu. Ja tak naprawdę wiem, że mógłbym jeszcze, nie wiem, tydzień sobie powiedzmy nic nie robić, ale moja potrzeba, yy, potrzeba powiedzmy biegania, czy potrzeba wysiłku fizycznego jest większa. Oczywiście dlatego yy, polecam na początku yy, bardzo delikatnie. Ja dzisiaj tam zrobię powiedzmy sześć kilometrów. Yy, więc chyba tak to wygląda. Więc na pewno uważajcie na siebie. A jeszcze wam pokażę, yy, jestem akurat na Sycylii, więc no nie mogłem sobie odpuścić grudzień, żeby nie pobiegać w takiej scenerii. Teraz wam przyłączę jeszcze, akurat jesteśmy, jestem w Palermo, tu się zatrzymaliśmy. Niesamowita, fajnie, fajna wyspa, fajne klimaty. O, teraz jak piękne będzie słońce, źle robiłem w ogóle ten film, z tej strony jest dużo lepiej. No więc chyba tyle, tak? Na pewno, <clears throat> na pewno to, na pewno trzeba na, <clears throat> na siebie uważać, bo wiadomo, organizm po wysiłku fizycznym potrzebuje więcej regeneracji, ale z drugiej strony no to no, jest ten moment przełamania, no i, no i generalnie no trzeba wreszcie zacząć, zacząć ten trening. A tak to już wygląda bez mojej osoby. Więc Palermo, stolica Sycylii. Zostajemy tutaj na pięć dni, trochę pozwiedzać. Generalnie widoczek i wszystko. Niesamowite piękne. O, o, tam gdzieś płynie piękna, fajna łódeczka. O, cyk, cyk, cyk.
Ja mam pół kilometra od, od plaży, tam gdzie mieszkam, więc naprawdę fajnie. No to hej, trzymajcie się. No hej, jeszcze raz tutaj teraz jestem po pięciu kilometrach, więc generalnie jak to po chorobie, no ten bieg taki jest powiedzmy, yy, no, no może nie ciężki, inny, szczególnie, że tego mam jeszcze trochę kataru, ale chciałem wam pokazać jeszcze właśnie port. Tak wygląda port ze mną. O, a tak wygląda kawałek miasta. No i same Palermo, no nie za fajnie. Tak wyglądają same budynki Palermo. Całe Włochy są w sumie takie po, poobdzierane, nikt tego za bardzo nie remontuje. Chyba to i taki klimat, klimat Włoch, nie? Albo nie chyba tych, ale na pewno. Same nabrzeże fajne, ale tak generalnie to, to wszystko jest tak trochę mało zadbane. No i hej, już po bieganiu osiem kilometrów, tempo, yy, jakie tempo? pięć trzydzieści sześć, więc nie jest źle, a to zobaczcie jeszcze wam chwilę pokażę, jak wyglądają takie ulice. Więc generalnie te budynki są naprawdę takie o, w bardzo średnim stanie. I tak teoretycznie wygląda całe miasto Palermo. Dworzec główny. Znaczy może nie główny, ale dworzec. No i całe uliczki takie, no generalnie czysto to nie jest. Wszystko posprejowane. A tak wygląda główny jakby rynek całej, całego Palermo. Skrzyżowanie czterech ulic z takimi fajnymi budyn-, budyneczkami. I tu jest jakby całe życie Palermo. No hej, dzisiaj kolejny dzień biegania. Ale kurczę, w zesto-, w deszczowej scenerii. No a już jak sobie postanowiłem, że będę biegał, no to pobiegałem. A tak to wygląda tutaj. Druga część portu. No a dzisiaj może trochę krócej. <clears throat> Więc generalnie tyle.